Hey, hey. Yeah, I can take you out.
Thanks for a ride. Thank you, sir.
To be first and ten Greenway from the twenty-nine. Down the fifteen.
Przyszłam na mecz futbolu amerykańskiego. Czy na futbolu amerykańskim się znam? Nie. Czy mogę pokazać Wam, jak wygląda oprawa sportu licealnego w Ameryce? Oczywiście, że tak. Jeżeli interesuje Was relacja z tego wydarzenia, to zapraszam do oglądania całego odcinka.
Nine, Tyree Drake, the ball carrier, tackled by ten. Caught by twenty-four. Touchdown, Greenway!
Mondre Kroom on the coverage for the Kahoks. Second down ten. A reminder, the Cole Spurgeon on the deep is tackled by Quinn Sorensen.
Like, what are you doing here? Are you from like military? Or, or like...
Uh, we're in J O R T C from Mattoon High School.
It'll be third down and nine for the Warriors. To Greenway. twenty-two, Kobe Cardwell.
Żebyście cokolwiek wiedzieli o tym meczu, to to jest touchdown! Wait, what's what team scored?
Collinsville.
Collinsville. Where's the ball? Okay. Żebyście cokolwiek wiedzieli o tym meczu futbolowym, to jest mecz drużyny licealnej przeciwko szkole z Mattoon i Collinsville. Aktualny wynik to osiem osiem. O, bardzo interesujące zjawisko. Nie mam tu żadnego pozwolenia medialnego, ale mam kamerę i pozwala mi to na bycie tak blisko właśnie boiska. Tutaj jest mecz, tutaj mamy cheerleaderki oraz wojsko, a tutaj mamy szkolną orkiestrę, która się rozciąga, bo podobno w połowie będą tańczyć i robić jakieś inne prezentacje.
Kahoks pass intended for Williamson, incomplete. Jack Gordon on the coverage was met by Aiden Spurgeon. Second down and ten.
No i zaczynamy halftime show.
Ladies and gentlemen, we are proud to present to you the
A tutaj kibice.
Yeah, but did I tell you the story like how we met and from the beginning? Zaczynamy drugą połowę meczu. Oddaliliśmy się od tłumu, ponieważ nie jesteśmy po stronie żadnej z drużyn. Kieran właśnie zapytał, dlaczego zawsze jak mówię do kamery, to robię coś takiego.
Richardson, the ball carrier.
Bo chcę wam pokazać, wiecie, o co chodzi.
Riley Spencer near the five.
Tutaj jest boisko, tutaj jest tablica, tutaj są kibice.
It'll be third down and goal, ball at the four.
Jestem youtuberką.
Four from the
Green Wave Mafia, baby. Green Wave Mafia.
Your turn. Just a wave. That's it?
Just away. Keep it simple.
Okay. Chcę wam pokazać moje wejścia V I P. Nasz wózek, mecz, tablica i moi współpracownicy.
Como estás? Me llamo Logan.
Oh my God.
Nice tackle this time.
I to jest właśnie to, co nie powinniście robić w meczu futbolowym.
You can't chop block either.
Green Wave.
Yes.
Let's go, Green Wave!
Oh my gosh.
<laughs> I'm embarrassing.
You sound like a mom.
I to podsumowuje nasz odcinek o futbolu amerykańskim. Mecz nadal trwa. Mamy jeszcze dwie minuty do końca. Aktualnie Mattoon przegrywa sześcioma punktami. Przechodzimy teraz obok ławki zawodników. What's the name of the school? Przechodzimy właśnie koło ławki rezerwowych zawodników. Z, where, where you get it again?
Collinsville.
<laughs> Z Collinsville. Przed chwilą właśnie trener powiedział, że mają nic nie mówić obraźliwego do swoich przeciwników. Ta drużyna wygrywa, natomiast zielona drużyna przegrywa. Białe stroje wyglądają dużo lepiej na zawodnikach.
Ale to jest tylko moje skromne zdanie. Niewątpliwie kolejny raz wydarzenie jak właśnie takie potwierdza przekonanie, że futbol amerykański to ulubiony sport Amerykanów i niestety, muszę to powiedzieć jeszcze raz, na ten sport jest przeznaczona ogromna ilość pieniędzy.
Anderson on the keeper. Tackled by T J Owens with Sleeter Cheer helping. Alvis on
Oczywiście, kochani, na samym końcu tego vloga chciałam przypomnieć, żebyście subskrybowali, lajkowali i komentowali moje filmy, ponieważ jeszcze raz bardzo pomaga mi to w rozwoju mojego kanału. Jeżeli ten film Wam się podobał, to pamiętajcie, żeby podzielić się Waszymi doznaniami w komentarzach.
Richardson, the ball carrier.
To wszystko na dzisiaj. Zaraz stracę głos. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.